Locate the biohazard container.
O, już tu są, uwaga, pod prądem.
Well done.
Pod prądem, pany.
Biohazard container located.
Kurwa, znowu to miejsce, ja pierdolę.
O, już mam dość.
Pulsa. No.
10 seconds to go.
U góry mogą okna wywalać.
Oj, nie wiem, Del, czy nie przyjedziesz tędy, bo z prawej strony.
5 seconds to go.
A ten ostatni gościu ma 90 level, ale co to jest za poziom?
Tymi drzwiami.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Dobra, kamera.
Tommy Lee? Nie.
Ten HH jakiś. 1 IXHH.
Jak ktoś może rozwalić drzwi?
A. To jest ten. Platyna chyba najlepsza.
Chyba nie. Drugie panie.
Te czwórka, te czwórka, te czwórka.
Nie, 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 dobra, rozwaliłem go.
Resume securing the container once the threat is neutral. Stop securing the container.
Kolejny ma banie.
Puls mnie załatwił, ale ma 1/5 życia.
Czekaj, palaj.
Po lewej, po lewej, Tofik, po lewej.
Puls jest zaraz na prawo, przy tych którzy... A, dobra. Chyba, że tak.
Kurwa, nie trafiłem.
Secure the container.
Aj, wpadłem w pułapkę. Hehe. Tutaj musicie...
Jak zabezpieczasz?
A no tak. Dobra, połóż się dalej. Nice.
Op 4 eliminated.
No.
Szybka runda.
Ale najlepiej sprawdza się tłumik na tej strzelbie Frostki.
O, weź to poczuj. Na strzelbie?
No, dodali teraz po tym patchu.
No nie gadaj, można tłumik zamontować? A jak to? A masz zamontowane teraz to?
Tak, zaraz zobaczysz.
To weź strzelak, to jestem ciekaw, jak to słychać.
Barricade the room. We need to protect the
Gdzie ty jesteś?
Patrz, patrz.
biohazard container.
No. Ja, co ty? Nie ma nic. <laughs> Jaki ten troll. O, drony już tam na dole.
You can stop worrying about grenades now.
Dobra, armora łapcie.
Setting trauma pack here. Loading mag.
No i tam tymi drzwiami mogą wchodzić. Jeszcze reinforcy gdzieś?
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. Op 4 drone has found the biohazard container. Op 4 has located the biohazard container.
<laughs> Nara.
Surveying for hostiles.
Jest, jest, jest tu jeden.
Gdzie oznacz?
Ale go wytrzymał.
Surveying for hostiles.
Kiper rozwalił pierwsze okno, a drugim wchodził.
Kolejny. Się spindra, to samo okno. I drugi jeszcze przy drugim oknie. Ej, no kurwa, jest to niemożliwe, że on wiedział, że ja tu jestem. Nie ma takiej kurwa opcji. Nie ma kurwa takiej opcji.
Mnie też zajebał. No ale ja tu strzelałem, to wiedział, gdzie jestem.
No ale właśnie on, ty strzelałeś cały czas?
Cicho.
They've ceased attempting to secure the container.
Dobra, są w środku.
Wiemy?
Są w środku tutaj.
Dostał jeden mocno.
One Op 4 remaining. Op 4 is securing the biohazard
Jest.
Tarcza jest przy celu.
container. Prevent further access to the biohazard container.
Dobra, nie ma go.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Zgłosiłem gościa, bo to nie było normalne to, co on zrobił.
Ale że co, że od razu przez ten, nie? O, uderzył?
No od razu mnie ściągnął, no nie?
On uderzył?
Z okna.
Uderzył najpierw, czy od razu strzelił, że odpadła kawałek deski?
Nie, chodzi o to, że wiesz co, ja byłem po prawej stronie Tofika, ale grubo po prawej stronie, a Tofik strzelał, no nie? Ja się w ogóle nic nie wychylałem, ani nic nie robiłem. I wiesz, i on pierwsze co to mi heada sprzedał. No to sorry, no.
You need to locate the biohazard.
A drona żadnego na stop.
Bo przeważnie haksy jak mają, to mają albo wallhacki, że widzą przez ścianę, albo mają aimboty, nie? Ale wątpię, żeby były takie haki, żeby przez ścianę ktoś tą.
No to będziesz, wiesz, będziesz widział, jak to wyglądało, bo ja nagrywam akurat to i to wrzucę, więc.
Aha. Spoko. To co my przypadkiem?
Chyba tak.
Tak, to co my.
Jagger.
Nicely done. The biohazard container has been located. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it.
Kurwa, którzy to rekrutami poszli? Hardkorowcy.
A z drugiej strony sobie wejdę.
Korytarz masz czysty tutaj. Sprawdzam tyły, czy wam nie zrobią.
Dobra, tu wchodzę przez okno, co?
Dobra.
Czysto, tel, czysto.
Weźcie mi rozwalcie tutaj zakłócacz, jest na środku pokoju.
Już zniszczyłem.
O chuj.
Jest na O, właśnie. Dobra.
Czekajcie, drona mam.
Ja mam w środku już drona.
O, tu granat poleciał, czy coś tam.
Coś mi zniszczyło tego drona.
Chyba ja.
To może ich pocisnę z okien, żeby tam się ten...
Okej. W środku Jager leży. Nie, nie, nie Dominik. Po prawej stronie.
Co jest kurwa, czemu nie mogę tu... Bywa z chuj. Wszystkich naraz.
I...
Ja jebie.
Jager. O kurwa, laj.
Oberwałeś?
Nie, i ty byś oberwał. Dobrze, że po nogach celowałem. O, i trafiłem mu, 10% zabrałem.
Daj, co z tobą?
Oni wszyscy w środku są? Chyba tak.
Jesteśmy we dwoje.
Telun jest tam za tą ścianą,
Ja
Przy celu są.
za tymi drzwiami.
wiem, go widzę, widzę go. Joker jest. Bala, tu nie wychodź, bo dostaniesz po nogach od razu, bo tam jest dziura w ścianie.
No dwóch leży.
O, dwóch leży. Wejdź sobie na kamerę, nie? Trzech nawet. Dobra, to idę tamtędy ich ściągnąć. Weź tam, Balaj, strzel do nich raz, żeby myśleli, że tam jesteś. Byle gdzie.
Na przykład w głowie.
Byle gdzie, byle gdzie tam strzel. Żeby oni myśleli, że tam jesteś, a ja przez okno wchodzę.
Mhm.
Weź strzel.
I wala jednym strzałem dwie głowy.
Friendly, last operator standing.
Aj, patrz jak czekał jebaniec. No to z pulsa mieli, dlatego. Zaczekali na mnie.
To napierdalaj, nie?
15 seconds left. 10 seconds.
Po lewej stronie dziury właśnie.
Co ty kurwa, nie było szans.
We have been eliminated.
<laughs>
Nie było szans. Nie, nie mówiliście, że tam jest umocniony ten. Wejście. <laughs>
Trzeba tutaj skana zrobić takiego. Lubisz to, suko. <laughs>
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
No, to samo mam.
Dobra, armor.
Op 4 drone located the biohazard container. Down to 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container.
O mój Boże.
Deploying heartbeat sensor.
To panu tak tu spierdolił.
Heartbeat sensor activated.
Tam wchodzą.
Tutaj.
Kurwa, skąd? Znaczy z okna, ale nie wiem jak... A.
Deploying heartbeat sensor.
Fuse. Na nietoperza.
Tofik, okno tutaj jest.
Na nietoperza, na nietoperza.
To bliżej ciebie.
Ale jest blisko?
O, jest.
Fuse padł.
Oznaczam.
4 last stop standing.
Siedzi.
Dobra, ładnie.
Aż go oznaczam. Jest piętro niżej.
Kto dogoni sukę, kto dogoni sukę.
No Kaszub, na polowanie.
Heartbeat sensor deployed.
Tutaj była.
Cicho, oznacz.
No tutaj jak Kaszub tam była.
Tak, wszyscy to wszyscy.
Surveying for hostiles.
Kurwa!
O kurwa, sorry.
I ona teraz powinna jeszcze dobić.
Myślałem, że to kurwa ona mnie zajebała.
I nie rozumiem trochę, bo ona tam była i teraz ją zniknęła.
Oznacz, gdzie ona jest, gdzie była. Oznaczaj. Zetką.
Tak, tylko że już tam jej nie ma.
Chodzi tutaj, gdzie jest ten.
Tutaj, tutaj.
Kurwa, jeszcze wszystkich dojebie. Wszyscy biegniecie na polowanie.
Kręcone schody?
Tak. Ale nie te główne, tylko z tyłu, od garażu.
Zobacz na moją kamerę.
Ona już jest na piętrze.
Przyjąłem.
Tutaj?
Odel właśnie była w tamtym pomieszczeniu.
Tak, tam może iść, Tofik, tam może iść. Albo z drugiej strony. Wiesz gdzie.
Dobra, dobra.
Tu.
Na kamerę wejdźcie ktoś. Tofik, wejdź na kamerę.
Na kamerach pusto. Na kamerach pusto, spoko.
Deploying sensor.
Tutaj coś słychać.
Heartbeat sensor deployed.
Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
O, weź to poczuj.
Także tego.